No, siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Wielu Was wie, że leżałem teraz w szpitalu, wyszedłem już 2 dni temu. No, kolejny zawał, trudno, stało się. Ale dobra, już ogarniam się. Myślę, że jeszcze parę dni już będę mógł sobie nad wodę wyruszyć. Jeszcze tylko te stendy, co mi tam pozakładali, niech one okrzepną i myślę, że będzie dobrze. Kochani, ja nie zdążyłem po prostu Was dokładnie poinformować, że zakończyłem pisanie poradnika dla spinningisty, który zatytułowałem Spinning bez tajemnic. Z tego względu, że kochani, naprawdę zawsze wiele pytań. Ja mam jest ponad 600 filmów, w większości dotyczących spinningu na moim kanale. Niemniej jednak, no ja wiem, że nie chcę się szukać zbyt daleko, zbyt głęboko na przestrzeni lat. To no tego się nazbierało, no jakby nie patrzał. W każdym razie postanowiłem kiedyś, no to już w zeszłym roku, bo ja go pisałem dość długo, kochani, a pisałem, skreślałem, wyrzucałem, po prostu zawarłem kompendium wiedzy, to, które jest Wam niezbędne, które jest potrzebne po to, aby naprawdę te ryby skutecznie łowić. Już nieważne, czy będziecie łowili szczupaki, czy pojedziecie na bolenia, czy ktoś tam będzie chodził za sandaczem. W tej chwili to jest nieistotne. Tu opisałem dokładnie wszelkie zasady spinningu. Ja Wam zaraz przeczytam spis treści, co tutaj znajdziecie, ale to jest dla tych, którzy naprawdę chcą poszerzyć swoją wiedzę, zwiększyć skuteczność wędkowania, że tak powiem. No i często to skutkuje dużo większymi rybkami i tak dalej. Wtedy będziecie mogli sobie narobić <laughs> fajnych fotek, połowicie, naprawdę połowicie, kochani, bo jak sami zauważyliście przez ten szereg lat, szczególnie mówię do tych, którzy od dawna są ze mną, zawsze staram się pomóc, podpowiedzieć i tak dalej. No bo prawda jest taka, kochani, 50 lat ponad z wędką w ręku, kochani, ja nie tylko łowiłem ryby, na ryby chodziłem, ja się tym interesowałem całe życie. Czytałem jeszcze w dawnych latach, co tylko po księgarniach, bo kiedyś to wiadomo, nie było internetu i tak dalej. Wszystkie wiadomości wędkarskie z 50. lat miałem przetrzepane. Wszystkie, kochani. Czytałem, co się tylko dało związanego z wędkarstwem. Szukałem informacji, gdzie się tylko dało. Po księgarniach, bibliotekach, a cuda nie widać. No kiedyś takie były czasy. No i oczywiście łowiłem całe życie praktycznie z wędką nad wodę, nad wodę, nad wodę, nad wodę. Porównywałem to i to wszystko zaskutkowało tym, że dzisiaj wam robię poradniki. No u mnie w księgarence jest już kilka tych poradników różnych, bo jest jeden, który o szczupakach, typowo pod szczupaki, co na pewno wam, i zresztą już pisali chłopaki, że dzięki za ten poradnik, co mnie bardzo ucieszyło zresztą.
I powiem Wam szczerze, że no, tu znajdziecie dużo rzeczy. I teraz Wam chcę powiedzieć, przeczytam Wam spis treści, tylko spis treści z tego poradnika, a pisałem go długo, wierzcie mi. Myślę, że najważniejsze rzeczy, najważniejsze aspekty spinningu poruszyłem tutaj, które Wam w dużej mierze, naprawdę w bardzo dużej mierze pomogą Wam łowić skutecznie ryby. Mi jest trudno tak na przykład na filmach przekazywać wiedzę. Ja mam jakąś taką przypadłość, że moje myśli często biegną szybciej niż mówię i potem ja się czasami powtarzam, czasami to i ta wiedza jest tak... A tu się mogłem skupić, co niepotrzebne wyrzucić, poprawić i tak dalej, także sami zobaczycie, no dla osób zainteresowanych, w każdym razie już, kochani, czytam Wam spis treści, co znajdziecie w tym poradniku, kochani. O spinning, wstęp, jak wstęp, o spinningu, jego zaletach, dlaczego warto wybrać spinning, dlaczego warto łowić na ten spinning, kochani, i jak korzystać z tego poradnika. No i jest rozdział pierwszy, zrozumieć spinning, finezja i są podpunkty. Ja tu wszędzie jest, ja w poradniku od razu będziecie wiedzieli, że te podpunkty są. Finezja prowadzenia przynęt, klucz do sukcesu, delikatny, to ważne, ale mocny sprzęt, podstawa efektywności, więcej brań dzięki precyzyjnemu doborowi sprzętu, o tym będzie później tam dalej, połączenie wiedzy i praktyki. I przechodzimy do rozdziału drugiego. Dobór właściwego sprzętu do spinningu, czyli rodzaje wędzisk spinningowych, akcja wędziska, ciężar wyrzutowy, to są bardzo ważne rzeczy. Dobór kołowrotka do spinningu też. Zresztą nie ma to rzeczy nieważnych. Jaką plecionkę dobrać, macie wszystko posegregowane dokładnie. To nie jest książka reklamowa, kochani. Nie jest tam napisane, że weź, kup sobie wędkę taką, taką od Mikado i taki kołowrotek od Dragona. Przykładowo mówię. I to już będzie super. Nie, kochani. To jest zasada, jak dobierać wielkości plecionek, czy tam żyłek, kołowrotków, do wędek, do ich ciężaru wyrzutowego. Macie to wszystko tak prosto opisane, że naprawdę no, dziecko to zrozumie. Oczywiście tam są dodatki o agrafkach, krętlikach, kółeczkach łącznikowych, przypony, to jest bardzo ważne. W spinningu kluczowy element zestawu, czyli przypony na szczupaka, bo to jest zawsze, chociaż jest to w pierwszym poradniku, też jest to ujęte, ale opisałem to jeszcze dokładniej w tym drugim. Fluorokarbon, niewidzialna bariera na ostrożne ryby. Opisałem troszeczkę fluorokarbon, napisałem też, jakie ma wady, kochani. Jak to zrobić, żebyście za często wam się nie zrywał. Następnie mamy rozdział trzeci.
Co tam będzie w rozdziale trzecim? Przynęty w spinningu, klucz do skutecznego łowienia. Owszem, kochani, to jest klucz przynęta, ale nie tak do końca. I tutaj już mamy takie podpunkty. Zrozumienie reakcji ryb na bodźce, dobór koloru przynęty, bo to jest czasami ważne, czasami mniej ważne, ale tu opisałem co, jak, dlaczego i co trzeba wiedzieć. Jest tam opisane, nawet jest obrazek o zjawisku zanikania barw w wodzie i tak dalej. To wszystko będziecie wiedzieli, kochani. Oczywiście przynęty gumowe, uniwersalne i wszechstronne, woblery, różnorodność kształtów i zachowań woblerów, stosowanie blach wahadłowych, stosowanie blach obrotowych. No i przechodzimy już do rozdziału czwartego, czyli stosowanie przynęt gumowych. Znaczenie i właściwość ciężaru uzbrojenia to jest coś, o czym często mówiłem w swoich filmach, ale to trzeba, kochani, wiedzieć i na to trzeba zwrócić uwagę, wtedy będziecie o wiele więcej brań mieli, ale to jest opisane właśnie jak i dlaczego jest tak, a nie inaczej. Dostosowanie ciężaru do wędki, stosowanie woblerów. Następnie tam dalej mamy podział woblerów według właściwości pławnych, technika prowadzenia woblerów i techniki finezyjne, czyli dropshot, boczny trok i Tokyo Rig. Wziąłem pod uwagę te trzy, są może najbardziej znane, bo jest tam Ned Rig i tych rigów tam jest, rig jig i tak dalej. Wszystko jest bardzo do siebie podobne zresztą. Tu opisałem te trzy, bo one są niewiarygodnie skuteczne. Oczywiście właściwie zastosowane w właściwych momentach, w właściwym czasie. Tu wszystko o tym będziecie mieli. Taktyka i strategia połowu. Jak rozpoznać najlepsze miejscówki, strategie na duże okazy, techniki łowienia w trudnych warunkach. Potem już mamy rozdział szósty. Najczęstsze błędy spinningistów, które, kochani, ja sam wiem po sobie, jak to jest, dlatego mówię wam, napisałem tutaj, jak unikać tych pewnych błędów, które często jeden drobny błąd potrafi zadecydować o tym, że będziecie myśleli, że w wodzie ryby nie ma. Niewłaściwy dobór sprzętu, używanie zbyt grubej plecionki do lekkiego spinningu, niewłaściwy dobór wagi uzbrojenia przynęty, bezmyślne rzucanie i prowadzenie przynęty, czyli po prostu rzucasz, ściągasz, rzucasz, ściągasz, bez jakiegoś pomysłu, planu, ale to dalej już będzie o tym. Nieznajomość preferencji ryb w danym zbiorniku, opisałem to dokładnie, i szukanie ryb w niewłaściwych miejscach. To są najczęstsze błędy, tych błędów jest dużo więcej, kochani, ale ująłem to, co jest najważniejsze. Ja wiem, że nikt nie będzie ze 150 stron tutaj opiszę, bo tutaj trylogię można byłoby na ten temat pisać. Jednak zawarłem, co według mnie jest najważniejsze, abyście wiedzieli dokładnie.
Następnie jest jak czytać wodę, klucz do skutecznego spinningu, interpretacja prądu wody w rzekach i zbiornikach zaporowych, rozpoznawanie najlepszych miejsc na drapieżniki i jak korzystać z echosondy spinningu. Tu trochę opisałem, bo chociaż sam nie korzystam, ja nie mam takiej potrzeby, ale i wielu z Was, no niestety tego się nie uniknie, korzysta, nie widzę w tym nic złego. No, to, że nie korzystam, to nie znaczy, że nic o niej nie wiem. Wiem bardzo dużo, może nawet więcej, jak by się mogło wydawać. Strategie na trudne dni. Co zrobić, gdy ryby nie biorą? Jakie przynęty i techniki stosować w trudnych warunkach atmosferycznych? Kiedy zmieniać miejsce, a kiedy eksperymentować z prowadzeniem przynęty? No i zastosowanie przynęt alternatywnych. Nie bierze na tą gumkę, na to, co tam, na co zmienić, jak zmienić i tak dalej. Rozdział 9. Pora roku, a strategia łowienia, czyli wiosną jak łowić, latem, jesienią, zimą, zima, trudny czas dla spinningisty. Rozdział 10. Kluczowe porady dla spinningistów, czyli czytanie wody, klucz do sukcesu, znaczenie zmiany przynęt, o fali hydroakustycznej, dociążanie przynęty, ważny szczegół, duża różnica, bo to jest bardzo duża różnica, testowanie pracy przynęty przed łowieniem, prezentacja przynęty ważniejsza niż jej rodzaj, o tym też napisałem, kochani. Pory aktywności ryb, znajdź ich rytm. O tym napisałem, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Napisałem o tym parę słów, bo warto wiedzieć, warto się nad tym głowę pochylić. No i podsumowanie. Dlaczego spinning to pasja na całe życie, ciągłe doskonalenie technik, ostatnie rady i inspiracje. Także, kochani, znajdziecie tam wiele, wiele rzeczy, które naprawdę Wam się przydadzą. Polecam. Polecam dla tych, którzy chcą wiedzieć więcej, dla tych, którzy mają troszeczkę samokrytyki, nie wydaje im się, że wiedzą wszystko najlepiej. No zresztą nie mnie oceniać kogokolwiek, jakkolwiek. Warto zajrzeć, warto to przeczytać, nawet i 3 razy, i 4 razy, żeby pewnych rzeczy przemyśleć, zrozumieć i będziecie łowić. Uwierzcie mi, że będziecie łowić i piękne ryby będziecie łowić. Ja mam jeden poradnik, ja jestem gdzieś w połowie, no, 2 miesiące temu go zacząłem w przerwach, to zacząłem pisać o sandaczach. Nie wiem, czy zdążę go do czerwca. Może się uda, no ale jak teraz ruszę już nad wodę, wiecie, kochani, filmy, samo wędkowanie, no. Teraz piszę poradniki z tego względu, że ten kanał mój YouTube będzie troszeczkę inaczej wyglądał, po prostu więcej będę <laughs> mówił tak jak ja bym chciał, nie tylko. Chciałbym na te swoje lata życia jeszcze połowić po swojemu dla siebie, a oczywiście, bo ale będzie to wszystko jako poradnik, nie ma żadnego problemu. Także kochani, jakby co, link znajdziecie w opisie filmu. To jest link do księgarenki, bo tam znajdziecie nawet poradnik o węgorzach jest, tam jest jak robić zanęty, typowo na szczupaki, jest poradnik spinningowy, kochani, jest parę poradników. Jeżeli ktoś będzie coś zainteresowany, dla siebie na pewno coś znajdzie. Dobra, kochani, ja i tak jeszcze Wam przygotuję film Na jutro chyba w sobotę wrzucę o szybkim namierzaniu ryb. Pokażę Wam, podpowiem Wam parę fajnych patentów, które się zawsze sprawdzają. Także zaraz będziecie mieli następny film. No, w tej chwili zareklamowałem, żebyście wiedzieli, bo ja nawet widzę po odwiedzinach. Ja tam kiedyś tam tylko wstawiłem u siebie na stronie, tam z 10, może 11 osób w ogóle zajrzało. Także wszystko znajdziecie w opisie. Jakby co, kochani, to pozdrawiam. Niech moc będzie z Wami. Przygotuję Wam na sobotę fajny filmik. Dobra, nara, pozdrawiam. Niech moc będzie z Wami, kochani.